Already know what's happening now. Gotta shake the hate. Journey over accolades.
Cześć i czołem, witam Was dzisiaj z Goodwood, Festival of Speed. Zjeżdżają się tutaj ludzie z bardzo wielu państw, przywożą swoje furki i sprawdzają się właśnie na tym torze. To też nie do końca jest tor Goodwood, bo to jest droga obok, która prowadzi do pałacu tego księcia, który jest w posiadaniu całego właśnie tego obszaru. Zapraszam Was na historię, gdzie zobaczycie mnóstwo, ale to mnóstwo samochodów nieziemsko pięknych. Lećmy teraz w tą właśnie przygodę.
Everybody trippy, yeah, we coming, yes, they're back. Mm. Yeah, we walking with a body bag full of cash. Mm. Cut from a different brand, we raise it like a flag. Mm. Unapologetic. Mm. Running it back, running it back, running it back. Mm. Running it back, running it back, and that's running it back, running it back, running it back. Running it back, running it back, running it back. Hey, ten toes, I'ma never miss. Boy, I'm locked in. Never take a loss in the sport, boy, I'm top ten. Giving work all around the clock, I know they watching. Uh, got it out of the mud, ain't had no options. Oh, yeah. Let me go ahead and change my style up. Got that touch like Midas. Back then they wouldn't invite us. Switched up, now they wanna be like us. And now they dealing with identity crisis. I know, I ain't sorry, get a pity party. You could probably get it from your mama now. But if you pull up on me, you gon' see a body, cause I'm not the one you want a problem with. Oh, ten toes down, if I stumble, watch me stand up. When it goes down, get the tutu, tell your man's up. Uh, you can blame it on your homies, got you hyped up. Whoa. Everybody trippy, yeah, we coming, yes, they're back. Mm, yeah, we walking with a body bag full of cash. Mm, cut from a different brand, we raise it like a flag. Mm, unapologetic. Mm, running it back, running it back.
Dostaliśmy cynka, że na samym szczycie góry tam się dzieją rzeczy też ciekawe i całkowicie inne niż tutaj na dole, więc nie tracąc czasu, my się zawijamy na górę, zaraz wam wrzucamy wszystko, co się tam będzie znajdować. My też idziemy w nieznane, bo jest to mój pierwszy Festival of Speed, cały tak samo jestem po prostu pod wrażeniami, tak jak i wy właśnie teraz przed ekranami, więc co, nie tracąc czasu, my już lecimy na górę i wam wszystko dajemy teraz właśnie na ekran, chodźcie z nami. Przyszliśmy na sam koniec toru, żeby zobaczyć, co tam się dzieje, bo z tego, co nam powiedziano na samym starcie, tam podobno naprawdę jest sporo palenia gumy i wszystkiego zabawy, więc nie tracąc czasu od razu walimy na sam koniec i nagle po drodze spotyka nas taka akcja. Spotykamy samochody offroadowe, które skakają, jeżdżą jak szaleni. Zaraz wam to wrzucę na ekran. Chodźcie zresztą, zobaczcie to sami.
Co sądzicie o takim właśnie offroadzie, który widzicie za moimi plecami? Jest to też naprawdę coś fajne, ciekawe. O, petardy strzelają, poczekaj. Patrz, w dzień petardy, jeszcze tego nie widziałem. Kolorowe. Zobaczyliśmy trzy samochodziki, które zrobiły tutaj trasę teraz na offroadzie, więc dalej lecimy, bo żebyśmy nie stracili za dużo materiału, musimy lecieć na sam koniec, zobaczyć jak najlepsze momenty tam, gdzie samochody zawracają i podobno genialnie się bawią. Lećmy to zobaczyć. A więc jak sami widzicie, tutaj dzieje się naprawdę dosyć dużo, bo na tym właśnie torze obok, gdzie idziemy przez las do samej mety, nagle okazuje się, że tutaj mamy też i rajdóweczki, które sprawują się <laughs> zajebiście w lesie. Naprawdę, to miejsce jest piękne, daje nam wiele możliwości, wiele do pokazania, więc naprawdę cieszymy się, że tutaj dotarliśmy. Jest to genialne. Zresztą chodźcie dalej, zobaczycie sami. No jak widzicie, chyba warto było <laughs> przyjść na tą góreczkę, bo dzieje się tutaj naprawdę dużo genialnych rzeczy. Mamy raili, mamy offroad. Może nic się specjalnego nie działo na tym <laughs> miejscu, po które przyszliśmy, czyli zawracanie samochodów, ale i tak nagraliśmy dosyć dużo fajnych, ciekawych materiałów, które właśnie teraz oglądacie. No ten dzień naprawdę sprawił się genialnie. Zresztą sami to ocencie, bo jeszcze przed wami naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Czekajcie do samego końca, będzie warto, mówię wam to teraz poważnie.
Spędziliśmy już dość dużo czasu w tym lesie i nie możemy przeciągać tego, bo zaraz dzień się będzie kończył, a my musimy jeszcze wrócić na dół i nagrać sporo samochodów. I nagle co się okazuje? Wychodzimy na polanę z lasu i pojawiają się samochody tak piękne jak na przykład ta R X siedem, którą zaraz zobaczycie i leci bokiem przez całą trasę. Naprawdę odczucia genialne. Czy wy to widzieliście? Mega. Schodząc w dół wybraliśmy inną trasę, żeby zobaczyć, czy znajdzie się coś jeszcze ciekawego i się nie myliliśmy, bo w środku lasu nagle okazuje się, że Jaguar ma swoją sekcję i pokazuje umiejętności latania bokiem. Naprawdę to miejsce zaskakuje nas z minuty na minutę. Cały czas coś znajdujemy nowego, cały czas się tutaj coś dzieje. Jest to genialne miejsce, żeby spędzić fajnie motoryzacyjny dzień. Uwierzcie mi, warto tutaj się pojawić.
Told her don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feeling like Whitney. Yeah, I need a bag, bruh. Send it through quickly. I'm making hits, dog, like I'm in the big leagues. Yeah, told him I'ma hit it out the stands. I deserve another hundred bands. I deserve another hundred fans. Told him this was always in the plans. I just did it 'cause they said I can. Blowing euros when I'm down in France. Labels asking how I build a brand. Told him put a check up in my hands. Work got time, no cap. Made a few tracks, but they all in the raps. Had a few friends, but they stuck in the past. I don't even trip when I'm thinking about that. Hopped in the whip and we all in black.
Jak sami widzieliście, wypad na tą górkę był naprawdę zarąbisty. Moim zdaniem było naprawdę warto podjąć tą decyzję, żeby właśnie spędzić półtora kilometra w jedną i półtora kilometra w drugą drogi pieszo, żeby nagrać to wszystko, co wy widzieliście, bo naprawdę działo się tam dosyć dużo. Już jesteśmy na dole, wracamy do furek. Teraz idziemy zobaczyć parę supercarów, które zaraz wam wjadą na ekran. No wydaje mi się, że naprawdę dzień to jest genialny. To, co dzisiaj tutaj zobaczyliśmy, nie wiedziałem, że tyle tak naprawdę przygód nas czeka, że spotkamy od Formuły jeden do rajdów po lesie <laughs> i tak dalej. No po prostu Dzień niesamowity. Mam nadzieję, że Wam się też podobało. Jeśli tak, dajcie subskrypcję, która Wam się teraz tutaj pojawia. Dajcie tak samo lajka. I co? Skomentujcie, czy takie materiały Wam się podobają, bo moim zdaniem naprawdę warto tu było przyjechać dla tych momentów, które Wam teraz pokazuję, pokazałem i zaraz jeszcze zobaczycie parę fajnych furek, bo teraz właśnie idziemy na superkary, a już widziałem przy samym wejściu, że na pewno będzie warto je nagrać.
Uh, maybe we could be friends more. I got a job, but I be free on the weekends for sure. I ain't shallow, rather hop in your deep and me and more. She a sure shot us up to the thing to lean on. Uh, I don't take a thing too light, so when you like, you be doing your thing. I know you right, been a minute since I met you by now. I know you right, life a motherfucker. Fuck what they saying, I hold you tight. Told the world I need a break like a drum roll. Uh, plus you got enough soul. I speak and my tongue goes a mile a minute. And mind your eye didn't. We already crossed paths before. Now you grinning. I don't even need a big ass smile. You got an attitude, but that's your style. Maybe if I could get up in your latitude somehow, then we could put the past back where it belongs for now. Saturday special, won't stress or upset you. True story. Don't know how to rest you. Saturday special. Get what? Saturday special, won't stress or upset you. Don't know how to rest you. Saturday special. Na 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 na. Uh, <coughs> I used to punch the clock, taking lunches in a box, crunching numbers. Will I make it to the top? I've been frontin', I ain't even had a weekend. I forgot.
Spójrzcie, jakie tutaj auta jeżdżą. Naprawdę coś tutaj się nie zgadza. Tu jest za pięknie. Same takie fury. Teraz, teraz to już po prostu tylko i wyłącznie wisienki na torcie.
Uh, what? Saturday special. Uh, maybe we could be friends more. I got a job, but I be free on the weekends for sure. I ain't shallow, rather hop in your deep and me and more. She a sure shot us up to the thing to lean on. Uh. I don't take a thing too light, so when you like, you be doing your thing. I know you right, been a minute since I met you by now.
No jak sami widzicie, naprawdę mamy tutaj same topowe marki, takie jak Bugatti, paganizonda, Koenigsegg, Ferrari.
I know you right, life a motherfucker. Fuck what they saying, I hold you tight. Told the world I need a break like a drum roll. Uh, plus you got enough soul.
Naprawdę same topowe marki, które teraz Wam się przewijają na ekranie.
I speak and my tongue goes a mile a minute.
Moim zdaniem to jest spełnienie marzeń każdego miłośnika motoryzacji, znaleźć się w takim miejscu, gdzie właśnie dla Was teraz nagrywam i wrzucam Wam to wszystko.
Mind your eye didn't we already crossed paths before. Now you grinning, I don't even need a big ass smile. You got an attitude, but that's your style. Maybe if I could get up in your latitude somehow, then we could put the past back where it belongs for now.
Piękne przeżycia do tej pory, naprawdę do tej pory dochodzę do siebie właśnie po tym dniu, który spędziłem na Goodwood Festival of Speed. To jest coś pięknego. Poszedłem nagrywać super furki, superkary, a co się okazuje, one jadą na start, więc szybko się zawinęliśmy. Znowu jesteśmy na starcie i nagramy je w ruchu. To jest coś fajnego zobaczyć takie fury, które właśnie widzieliście przed chwilą na przebitkach, zaraz będą startowały na torze Goodwood Festival of Speed.
To co, my już kończymy ten materiał na dzisiaj, to już jest wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to po-, zasubskrybujcie ten kanał, bo duża liczba osób ogląda, a nie subskrybuje, więc zachęcam Was do tego, bo naprawdę na tym kanale będzie się jeszcze dużo działo, będę miał dużo do pokazania właśnie takich rzeczy, na przykład jak takie samochody, które stoją koło mnie, a są naprawdę piękne. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.